A w dzisiejszym magazynie Minął Dzień poruszymy teraz trudny temat. Alienacja rodzicielska definiowana jest jako forma przemocy wobec dziecka i rodzica, któremu skutecznie uniemożliwia się kontakt z dzieckiem.
Problem poruszony jest na tyle często, że zauważył go obecny rząd. Historię pana Damiana, która mogłaby być historią wielu rodziców w podobnej sytuacji, opowie Paweł Przybyła.
Dziecko nie jest nikomu ani niczemu winne.
Alienacja rodzicielska. Problem, mimo że nie za często poruszany w przestrzeni publicznej, funkcjonuje i sprawia ból tysiącom osób.
I dla tego dziecka, który próbuję nawiązać kontakt z córeczką. W sobotę widziałem ją pierwszy raz od świąt Bożego Narodzenia, ponieważ miała komunię. Ma pani pomysł <laughs> na to w jakiś inny sposób, żeby inni rodzice zrozumieli, że
Pan Damian jest tatą dziesięcioletniej dziewczynki. Do czwartego roku życia był przy niej, po rozstaniu z jej matką nie widuje jej prawie wcale. I to nie dlatego, że nie chce.
funkcjonowaliśmy jak książkowa rodzina, naprzemiennie jedna osoba odwoziła, druga odbierała. Po rozstaniu po prostu mama zabrała naszą córeczkę, wyjechała 40 kilometrów dalej do Nowego Tomyśla i zaczęły się problemy.
Problemy z utrzymaniem kontaktu z córką. Pan Damian jest alienowany od niej mimo, że sąd nie odebrał mu władzy rodzicielskiej.
Miałem spotkanie z kuratorem, w różnych formach one przebiegały, nadal jesteśmy w punkcie wyjścia.
To nie jedyny taki przypadek.
Jak zacząłem w tym tkwić, wielu moich znajomych, o czym nie wiedziałem, zgłosiło się do mnie zarówno są to kobiety, jak i mężczyźni, oczywiście w większej części.
Alienowane mogą być całe rodziny. To właśnie one wyszły na ulice Warszawy w zeszłym tygodniu. Problem alienacji to nie problem rodziców, którzy tęsknią za swoimi dziećmi, płacąc w ten sposób za grzechy sprzed lat. To problem z błędem w polskim systemie prawnym, w którym opieszałość sądów sprawia, że mimo władzy rodzicielskiej i prawnej możliwości widywania dziecka, jedna ze stron skutecznie uniemożliwia tej drugiej.
Zdefiniowanie w ogóle tej opieki naprzemiennej to jest właśnie wyjście przeciwko jednemu z najważniejszych postulatów, który dzisiaj nie ma takiego twardego zakotwiczenia w przepisie.
To zakotwiczenie w przepisach powinno pomóc w walce o szczęście i bezpieczeństwo dzieci, które w sporach rodziców są niczemu winne, a cierpią najmocniej.
W każdym konflikcie obie strony mają swoją rację i nie chcą tej racji oddać. Musi być coś takiego w tej sytuacji rozstania, co sprawia, że się nie dogadaliśmy. Natomiast to nie jest tak, że mamy wpadać w taką pętlę winy i krzywdy.
Krzywdy, która dzieje się tym najbardziej bezbronnym. Paweł Przybyła, TVP Info.
O tej sprawie porozmawiamy z Wojciechem Pruńskim, działaczem społecznym przeciwdziałającym alienacji rodzicielskiej. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Tak się zastanawiamy, Co siedzi w głowie rodziców, którzy mają opiekę nad dzieckiem i którzy podburzają dziecko przeciwko drugiemu rodzicowi? Co oni zyskują? Bo nawet jeżeli uda się tak zaprogramować psychicznie dziecko, że ono zrobi to, co chcemy, czyli znienawidzi drugiego rodzica, to i tak wejdzie w dorosłość okaleczone, poranione, pełne gniewu, żalu.
No tak, ale jest to pewnie po prostu jakiś akt zemsty.
Przeciwko komuś, że to dziecko nie wejdzie po prostu w dorosłość w taki sposób, jakbyśmy chcieli.
Tak, to jest taki schemat niestety. On jest powtarzany. Rodzic przyjmuje taką taktykę, na szczęście to jest tylko część rodziców, ale przyjmują taką taktykę, że nastawiają dzieci przeciwko drugiemu rodzicowi. To dziecko jest jak gąbka, małe dziecko nasiąka tą wiedzą, która jest przekazywana przez rodziców, bo jednak bezkrytycznie patrzy na swojego rodzica i tu ma znaczenie czas. Ma znaczenie czas, w którym jest zabezpieczane postępowanie. I bo jeżeli rodzicowi uda się w tym czasie to dziecko przekonać, no to drugi rodzic już zostaje na stałe odizolowany od dziecka, mimo że to może być okres pół roku, rok. I czym się ten rodzic kieruje? No nie mam pojęcia, no nie wiem, czym się ten rodzic kieruje. Na pewno chęcią wygrania rozprawy, zwykłą zemstą, dokuczenia partnerowi.
No chyba egoizmem po prostu.
No mam nadzieję, że kiedyś to się skończy, choć powątpiewam. Liczę natomiast na zmiany w prawie, które mogą temu pomóc, o którym mówił pan minister.
No właśnie, a jakimi na ten moment środkami prawnymi dysponujemy, z których taki rodzic może skorzystać?
Tak, dysponujemy na ten moment wnioskiem o zagrożenie nakazaniem zapłaty. To jest artykuł 598/15 Kodeksu Postępowania Cywilnego, w którym możemy się zwrócić do sądu z wnioskiem o zagrożenie nakazaniem zapłaty jakąś kwotą od 10 zł do 1000, no z większą kwotą się nie spotkałem. I dopiero po pół roku dysponujemy takim nakazem, że możemy zagrozić i dopiero jak ten nakaz mamy, to jak się nie odbędzie kontakt, możemy złożyć kolejny wniosek, na który czekamy rok znowu na podstawie artykułu 598/16 i ukarać jakąś kwotą, czyli to pierwsze ukaranie trwa rok, a w tym czasie już może być zerwana więź. No te przepisy są całkowicie wadliwe i powinny natychmiast zostać zmienione. W pierwszej kolejności.
No niestety, ja jeszcze wrócę do sytuacji dzieci, bo one tutaj są najbardziej skrzywdzone. Że przecież dochodzi czasem do takich sytuacji, kiedy dziecko ma robione takie pranie mózgu, przepraszam już za takie obcesowe określenie, pranie mózgu, że ono na przykład, tak, że ono na przykład samo nie chce, bo mu się wydaje, że to jest słuszne kontaktować się z tym drugim rodzicem i wtedy sprawa jest tym trudniejsza i sytuacja tego drugiego rodzica bezprawna, bo
To jest trafione określenie.
Cokolwiek.
dziecko mówi, ja nie chcę na przykład spędzać weekendu z moim tatą. I co wtedy?
I wtedy nawet sąd, nie, rozumiem, nie zmusi dziecka, żeby spędzał czas z rodzicem, z którym on nie chce spędzać go.
Tak.
Tak, właśnie mówiliście Państwo, że odbył się ostatnio ten strajk ojców. Akurat miałem tą przyjemność, że poszedłem jako delegat ze strony protestującej do ministerstwa. Rozmawialiśmy z ministrem o tym. Mówiłem właśnie o tym, że te przepisy są wadliwe i ma tu znaczenie czas. Właśnie o to chodzi, że jeżeli ta sprawa jest za długo rozpoznawana, jeżeli ten rodzic drugi przyjął taką taktykę oczerniania rodzica, to nic nie da postanowienie wydane po roku. Postanowienie wydane po roku jest nieegzekwowalne, jeżeli dziecko już będzie przekabacone, żadne postanowienie tego nie zmieni. Nic się nie da z tym zrobić. Dlatego natychmiast trzeba wprowadzić przepisy, które będą egzekwowane. Na niekorzyść rodziców działa uchwała Sądu Najwyższego, która stwierdziła, że przewlekłością nie może być sama przewlekłość zabezpieczenia. A zabezpieczenie to jest to, co dostajemy, takie szybkie postanowienie na czas procesu, tak na ludzki rozum. I to natychmiast powinno zostać zmienione. Powinien powstać przepis szczegółowy, który pozwoli szybko rozpoznać zabezpieczenie i odpowiednia karalność, ale to już ministerstwo, mam nadzieję, że wymyśli, jak to zrobić.
I to jest nasz apel.
Najważniejsze, żeby zaczęło z nami rozmawiać, a to się ostatnio stało.
Ważny temat, o którym chyba wciąż jednak za mało się mówi, ale bardzo dziękujemy za tę rozmowę.
Wniosek jest wyciągnięty i mamy nadzieję, że ktoś tego wysłucha. Wojciech Pruński był gościem magazynu Minął Dzień, działacz społeczny przeciwdziałający alienacji rodzicielskiej.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Dziękujemy.